W studiu 20 FM witają Was Marcin Dziś czwarty dzień forum.
i Martyna.
Uczestnicy czekają na rozrywkową część dnia, zwaną pogodnym wieczorem.
Dzisiaj od samego rana odbywały się warsztaty, na których rozwijaliśmy własne umiejętności, dzieliliśmy się zajawkami i bawiliśmy się wspólnie.
Wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata. Wageni, wageni, wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata. Jambo bwana.
Wczorajszy dzień zakończył się jajcarskimi prezentacjami forumowych grup.
RMS-ie, żono moja.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak nas troje.
No.
Ty jesteś jak...
Jak anioła głos.
Nie, nie mam. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ile jestem ci winien?
Ile jestem ci winien?
Tak, jest, zaraz ci go dam.
Ile policzyłeś mi za to forum? 230!
Halo?
Bez wyboru.
A kurde!
A ty się temu nie dziwisz? Wiesz dobrze, co byłoby dalej. Wszystko będzie dobrze, głowa do góry! Trudne sprawy.
Dobroszyce. Marta, lat prawie 15. Ma problem z grupą czwartą.
Jestem animatorem po raz pierwszy. Mam tak ogromny problem z moją grupą. W ogóle nie chcą się mnie słuchać. Mam taki straszny problem.
Masz jakiś problem?
W grupie czwartej nikt nie chce sprzątać. Wszyscy się obijają, panuje jeden wielki chaos. Jedynie Marta pracuje w pocie czoła. Natomiast Klemens chce zbierać same pochwały i zostać gwiazdą 20. Salwatoriańskiego Forum Młodych.
Grupo czwarta! Przybywam! Nie! Do roboty!
Mój wybawiciel!
Głowa do góry!
Pilotem czwartego dnia forum była pani Marzena Brucka.
To moja mama czasem, jak tak z nią rozmawiam, to właśnie kiedyś nawet się mnie spytała, czy mam jej za złe, że nie mieli mnie w domu. Jednak zawsze stwierdzam, że nie, ponieważ znam wiele osób niepełnosprawnych, które gdzieś tam teraz są dorosłymi ludźmi, byli wychowywani w domu, tylko pod opieką czułą mamy, taty i w tej chwili nawet boją się gdziekolwiek, czy wyjść, czy wyjechać, ponieważ bez rodziców się nie ruszają, a dla mnie to po prostu była dobra szkoła życia i takie wejście w jakąś tam samodzielność i zaradność.
Relacja z pogodnego wieczoru w jutrzejszym wydaniu wiadomości.
Dziękujemy.
Na razie.